No ale co masz w Polsce po tych studiach?
Wiem, jak się drzwi otwiera.
Czy myślałeś kiedyś, skąd się wzięło to wszystko wokół ciebie? To, co ciebie otacza. To znaczy domy, lasy, ludzie, drzewa.
Tak. Pan Jezus to stworzył.
Więc tematem dzisiejszej lekcji będzie ocena grup z aktywności za miesiąc listopad z aktywności społecznej, kultury osobistej i pilności. Przystępujemy do pierwszego punktu.
Grzegorz bardzo często nie, nie ćwiczy na tym, bo albo za, udaje, że go noga boli, że zapomina kostiumu gimnastycznego i tak raczej się ja bym też mu dał ten niezadowalający.
Najwięcej darzymy zaufaniem naszych rówieśników, bo często znajdują się w naszej sytuacji i mogą jakoś nam pomóc, mi się tak wydaje, mogą zrozumieć to, a dorośli to nie zawsze.
Skąd się wzięło wszystko wokół nas? No, coś musiało być kiedyś wieczne, chociażby energia jako może się następnie skondensowała, skupiła.
Czego się boisz najbardziej?
Nie mam poglądu na tą sprawę, bo właściwie to, czego ja się najbardziej boję, absolutnie nie istnieje, jest bzdurą, to istnieje tylko w mojej wyobraźni, ale tak najbardziej się boję chociażby energia jako.
Na, w tej klasie koledzy to są tacy, gdy ma się im coś pożyczyć, to oni wtedy idą y, za tym y, kolegą, choćby nawet i na kraj świata.
Grzegorz nie chciał zrobić tego fikołka, ale mógł go spróbować chociaż zrobić, bo pan za to przerwał lekcję W F-u, i, ale mógł chociaż spróbować, aby pan dalej e, mogła trwać lekcja W F-u, a tak wszyscy stali.
Bardzo głosujemy może. Kto jest za niezadowalającym?